Drogi synu, droga córko, jutro jest najważniejszy dzień w twoim życiu, niesamowite odkrycie jest na horyzoncie. Coś, co może zmienić wszystko, co znasz, wszystko, na co czekasz i o czym marzysz. To nie jest zwykły dzień, to dzień, który może całkowicie odmienić twój los. Wszystko, nad czym pracowałeś, wszystkie nieprzespane noce, wszystkie momenty zwątpienia i nadziei wkrótce nabiorą sensu. Coś wielkiego nadchodzi, coś, czego nie możesz przegapić. Każdy krok, który podjąłeś do tej pory, doprowadził cię do tego momentu, a jutro wszystko zostanie ujawnione. Zmiana nadchodzi i dotknie każdej dziedziny twojego życia. Szansa na nowy początek, możliwość osiągnięcia tego, czego zawsze pragnąłeś. To, co zostanie ujawnione jutro, ma moc redefiniowania tego, kim jesteś i kim możesz się stać. Bądź uważny, ponieważ to, co nadchodzi, jest wielkie i poruszy cię w sposób, jakiego nigdy nie sobie nie wyobrażałeś. Dziś mówię do ciebie z wielką miłością i troską, ponieważ jestem twoim ojcem. Zwróć uwagę na moje słowa, ponieważ są pełne obietnic i błogosławieństw, które ci przekazuję. W ciągu najbliższych 7 dni przygotuj się na niespodziewane cuda finansowe, które pojawią się w twoim życiu. Te cuda przyniosą sukces, szczęście i dobrobyt. Wiedz, że od ciężkiej pracy po obfitość w finansach, od zdrowia po piękno twoich relacji, jestem gotów napełnić twoje życie błogosławieństwami i cudami. Pieniądze wejdą do twojego życia łatwo, ponieważ będę ci sprzyjać. Wiedz, że przynoszę ci błogosławieństwa finansowe wykraczające poza twoje marzenia. Jak rok 2024 mija, zobaczysz dużo dobrobytu, sukcesu, szczęścia i pomyślności. To moja obietnica dla ciebie i zawsze dotrzymuję swoich obietnic. Przygotuj swoje serce na otrzymanie błogosławieństw, które dla ciebie zachowałem. Otwórz swoje serce i umysł na otrzymywanie, ponieważ kiedy to zrobisz, w każdym aspekcie twojego życia pojawią się cudowne zmiany. Jesteś dla mnie wyjątkowy. Uwierz, że drzwi, które się zamknęły, otworzyły drogę do lepszych możliwości. Bądź wdzięczny za to, co masz, i pewny tego, co nadchodzi. Twoje marzenia nie są dla mnie zbyt wielkie, mogę uczynić każde z nich rzeczywistością. Pamiętaj, że każdy twój wysiłek jest widziany i nagradzany. Utrzymuj wiarę i optymizm, ponieważ pozytywność przyciąga dobre rzeczy. Skup się na swoich celach i pozwól, że zajmę się resztą. Życie jest pełne niespodzianek, a wiele z nich jest na drodze, by cię uszczęśliwić. Wciąż wierz w swój potencjał i nigdy się nie poddawaj, ponieważ przygotowuję dla ciebie świetlaną przyszłość. Twoja podróż jest wyjątkowa i pełna obietnic i jestem podekscytowany, widząc, jak osiągasz wszystko, o czym zawsze marzyłeś. Przygotuj się na okres obfitości i radości, na który zasługujesz. Zaufaj procesowi i pozwól sobie przyjąć wszystkie błogosławieństwa, które do ciebie nadchodzą.
Napisz w komentarzach: mój Bóg jest Bogiem obfitości i dobrobytu. Moje bogactwo pochodzi od Boga, który jest sprawiedliwy i miłosierny. Aby otrzymać, jeśli pragniesz przyciągnąć dużo pieniędzy od dzisiaj, odkryj zaskakujące sekrety bogactwa. Relacja ze mną, Jezusem, jest najcenniejszą rzeczą, jaką możesz mieć, kiedy jesteś zraniony i wstrząśnięty. Wiedz, że jestem tutaj, aby się Tobą opiekować i leczyć Twoje serce. Zaufaj mojej mocy, aby przywrócić to, co zepsute i przynieść pokój Twojej duszy. Ofiaruję moje modlitwy wszystkim, którzy szukają cudu. Wiedz, że tylko ja, Twój Bóg, mogę sprawić, że niemożliwe stanie się możliwe. Nawet gdy droga przed Tobą wydaje się niemożliwa, mogę otworzyć przejście tam, gdzie wydaje się, że go nie ma. Złóż swoją wiarę we mnie i zobacz cuda, które mogę zdziałać w Twoim życiu dzisiaj. Moje modlitwy są szczere o Twoje zdrowie, Twój dom, Twoją rodzinę, Twoją wiarę i Twoje finanse. Chcę dotknąć każdego aspektu Twojego życia moją łaską i miłością. Pozwól mojej obecności przynieść błogosławieństwa do tych obszarów, przekształcając je moją obfitością. Jestem źródłem wszelkiej obfitości i sukcesu i jestem tutaj, aby Cię chronić. Przygotuj się, ponieważ czekają na Ciebie liczne możliwości i błogosławieństwa, które wyeliminują całą negatywność z Twojego życia. Cuda, błogosławieństwa i pozytywne zmiany czekają na Ciebie i nadejdą. Moja miłość do Ciebie nie ma granic, jest bezwarunkowa i wieczna. Nieustannie szukaj mojej obecności we wszystkich momentach. Kiedy czujesz się zagubiony lub bez nadziei, niezależnie od wyzwań, przed którymi stoisz, wiedz, że zawsze działam na Twoją korzyść, planując przyszłość pełną dobrobytu i radości dla Ciebie. Widzę Twoje zmagania i znam Twoje lęki, ale chcę, abyś wierzył, że nic nie jest dla mnie niemożliwe. Utrzymuj swoją wiarę, nawet w chwilach niepewności, a zobaczysz moje działanie w swoim życiu w zaskakujący sposób. Jestem tutaj, aby uspokoić Twoje obawy i przynieść jasność w podejmowaniu decyzji. Twoje szczęście i dobrobyt są dla mnie ważne. Chcę, abyś żył pełnym i obfitym życiem, pełnym miłości, pokoju i spełnienia. Otwórz swoje serce na błogosławieństwa, które dla Ciebie przygotowałem i pozwól, aby moja miłość kierowała każdym Twoim krokiem. Bądź gotowy, aby zobaczyć cuda, ponieważ nieustannie działam dla Twojego dobra. Jestem tutaj, aby napełnić Twoje życie dobrymi rzeczami, miłością, moją ochroną, moimi nieskończonymi błogosławieństwami, szczęściem i sukcesem. Przygotuj się, ponieważ nadchodzą wielkie zmiany i Twoje życie poprawi się w niesamowity sposób. Kiedy jesteś smutny lub zmartwiony, jestem Twoją siłą i przewodnikiem. W trudnych momentach powiesz mi swoje problemy. Oprzyj się na mojej miłości, a znajdziesz pokój. Obdarzę Cię wspaniałymi niespodziankami, wypełniając Twój szlak miłością i obfitością.
Wkrótce doświadczysz momentów wielkiej radości, które zmażą każdą smutną przeszłość. Błogosławieństwa, których tak bardzo pragniesz, pieniądze, miłość, zdrowie, przytulny dom i satysfakcjonująca kariera są w Twoim zasięgu. Uwierz całym sercem, że te błogosławieństwa są Twoje do otrzymania. Przyjmij obfitość i cuda, które nadchodzą. Przynoszę pozytywną zmianę do Twojego życia. Smutki zamienią się w radość, a porażki ustąpią miejsca niesamowitym sukcesom. Wierz w moją moc, by odmienić Twoje życie. Zamiast się martwić, przyjdź do mnie na modlitwę. Powiedz mi o swoich potrzebach i pragnieniach, a ja zajmę się resztą. Przekształcę Twoje trudności w możliwości, a Twoje lęki w odwagę. Jestem tutaj, aby poprowadzić Cię na ścieżkę światła i pokoju. Wiesz, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, a ten powód jest dla Twojego dobra. Nadchodzące zmiany przyniosą więcej szczęścia i spełnienia, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Przygotuj się na świetlaną przyszłość. Wielkie rzeczy nadchodzą, a Ty wkrótce wejdziesz w okres obfitości i radości. Wiesz, że jestem tutaj. Zamiast pozwalać, by niepokój Cię ogarniał, zwróć się do mnie na modlitwę i opowiedz mi o swoich potrzebach. Podziel się swoimi pragnieniami i obawami, ponieważ zawsze słucham. Ponadto miej postawę wdzięczności za błogosławieństwa, które już Ci dałem. Uznaj moją dobroć i wierność w swoim życiu. Przygotuj się na zobaczenie niezwykłych błogosławieństw i cudów we wszystkich dziedzinach swojego życia, czy to finansach, dobrostanie emocjonalnym, zdrowiu fizycznym, czy duchowej więzi. Jeśli szczerze wyznasz z głębi swojego serca, że Jezus jest naszym Panem i będziesz miał niezachwianą wiarę w zmartwychwstanie Chrystusa przez moją moc, zobaczysz wielkie rzeczy. Zbawienie i łaska wieczna są Twoje, aby je objęci. Dziś ogłoś z wiarą, że Jezus jest Panem. Nic nie może zaszkodzić Twojemu zdrowiu, Twojemu czasowi, Twoim finansom ani Twojej drogocennej rodzinie, ponieważ są pod moją specjalną opieką. Jestem Twoim ostatecznym obrońcą, chroniącym Cię przed widocznymi i niewidocznymi niebezpieczeństwami. Jakikolwiek zły plan przeciwko Twojemu życiu zostanie anulowany przez moją interwencję. Bądź pewien, bo jestem zawsze z Tobą, chroniąc Twój szlak i otwierając nowe możliwości. Ponadto pobłogosławię Ciebie i Twoich bliskich, przynosząc szczęście i miłość do Waszych żyć. Błogosławieństwa, które dla Ciebie przygotowałem, są niezmierzone i zostawią trwały ślad w Twoim życiu. Jutro będzie pełne miłych niespodzianek i błogosławieństw, bo wysłuchałem Twoich modlitw i zwracam uwagę na Twój szlak. Niech chodzisz z pewnością mojego miłości i ochrony, przyjmij cuda, które kładę na Twojej drodze, bo one pokazują, że jestem z Tobą. Dziś mam dla Ciebie coś bardzo specjalnego, przygotuj się na falę pozytywnych emocji.
Zmiany i wiele błogosławieństw są w drodze, podczas gdy pozostajesz niezłomny w swoich przekonaniach i modlisz się szczerze. Chwile niepokoju i strachu mogą się pojawić, ale pokój, którego tak bardzo szukasz, jest w Twoim zasięgu, wystarczy otworzyć swoje serce i pozwolić, aby moja miłość je wypełniła. Każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest okazją do wzrostu, szansą na wzmocnienie swojej wiary i zaufanie mojej obecności. Wiesz, że wszystko, czego pragniesz, już jest w drodze, że każda Twoja modlitwa jest wysłuchana i że każda łza jest widziana. Nie pozwól, aby trudności przysłoniły Twoją nadzieję. Jesteś kochany w sposób wyjątkowy i szczególny, a Twoja wartość jest nieoceniona w moich oczach. Idź z pewnością, wiedząc, że przygotowuję drogę dla Ciebie. Radość i dobrobyt, o których marzysz, są bliżej niż myślisz. Kontynuuj wytrwałość, wierz dalej. Każdy dzień to nowa szansa na bycie szczęśliwym, na wprowadzenie różnicy i na odczuwanie mojej miłości w Twoim życiu. Przyszłość jest pełna obietnic i możliwości. Dopóki utrzymasz swoją wiarę, zobaczysz otwierające się drzwi, znajdziesz rozwiązania tam, gdzie były problemy i poczujesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Trwaj niezłomnie, bo wielkie rzeczy są dla Ciebie zarezerwowane. Błogosławieństwa, które dla Ciebie przygotowałem, są większe, niż możesz sobie wyobrazić, a moja miłość do Ciebie jest wieczna. Zobacz niesamowitą przemianę, która nadejdzie. Dbam o Twoje przeznaczenie. Twoja podróż jest błogosławiona, a Twoja przyszłość pełna możliwości. To jest moment, aby powstać ponownie i przezwyciężyć wyzwania, które Cię przygnębiły. Ja, Twój Bóg, zwrócę Ci wszystko, co zostało Ci odebrane. Twoje zdrowie, pokój i dobrobyt będą przywrócone i pomnożone w Twoim życiu. Nawet jeśli teraz przechodzisz przez trudności, miej wiarę, bo wielkie rzeczy są w drodze. Napisz w komentarzach: jestem błogosławiony, prosperujący i faworyzowany przez Boga. Wkrótce przywrócę Twoje zdrowie, naprawię Twoje relacje i uzupełnię Twoje finanse. Miej wiarę, bo we właściwym czasie przywrócenie, którego szukasz, zostanie Ci dane. Jak powiedział mój umiłowany Syn Jezus, ja jestem chlebem życia. Kto przyjdzie do mnie, nigdy nie będzie głodny, a kto uwierzy we mnie, nigdy nie będzie spragniony. Niech te słowa brzmią w Tobie i wiedz, że przez mnie znajdziesz wieczne ożywienie i spełnienie. Udzielam Twojej rodzinie darów pokoju, miłości i radości. Zawsze ufaj mojej obecnej łasce i bezpiecznemu przewodnictwu. Dbam o Ciebie i o osoby, które kochasz, z pełną troską i ochroną. Wiedz, że nigdy nie jesteś sam w tej trudnej podróży. Obiecuję być zawsze z Tobą w czasach konfliktu.
Walczę Twoje bitwy i uspokajam Twoje zmartwienia. Moja obecność powinna przynosić nieskończony pokój i ogromne szczęście do Twojego życia. Bądź spokojny, bo moja miłość do Ciebie nie zna granic. Kiedy czujesz się przytłoczony, jestem tutaj, aby ulżyć Twojemu ciężarowi. Każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest okazją do pokazania Twojej siły i wiary. Wiesz, że prowadzę każdy Twój krok i że żadna trudność nie jest zbyt wielka, aby ją przezwyciężyć. Droga może czasami wydawać się niepewna, ale oświetlam Twój szlak, przygotowując Cię na wielkie zwycięstwa. Jesteś moim ukochanym dzieckiem i wszystkie Twoje troski są dla mnie ważne. Otwórz swoje serce i pozwól mi zająć się Twoimi lękami. Pokój, którego tak bardzo szukasz, jest w Twoim zasięgu, wystarczy, że pozwolisz mojej miłości zalać Twoje wnętrze. Idź z pewnością, że nadchodzą lepsze dni, a każdy moment walki zostanie wynagrodzony błogosławieństwami przekraczającymi Twoje wyobrażenia. Każda Twoja modlitwa jest wysłuchana, a każde Twoje pragnienie jest mi znane. Nie ma nic, z czym musisz się zmagać sam. Jestem tutaj, aby zaoferować Ci pocieszenie i przewodnictwo, aby trzymać Cię za rękę i prowadzić przez burzę życia. Trudności mogą wydawać się intensywne, ale z moją pomocą znajdziesz siłę, aby je pokonać. Wiesz, że Twoja przyszłość jest pełna obietnic i możliwości. Wielkie rzeczy są dla Ciebie zarezerwowane, a ja przygotowuję drogę, aby te błogosławieństwa mogły się zamanifestować. Trwaj mocno w swojej wierze, nadal szukaj mnie w modlitwie i zobacz, jak Twoje życie zostanie przemienione w cudowne sposoby. Każdy krok, który robisz w moją stronę, jest krokiem w kierunku pełnego i obfitego życia. Zawsze czuj się wspierany moją miłością, która nigdy nie zawodzi. Jestem z Tobą, dzieląc Twoje radości i pocieszając Twoje smutki. Każdego nowego dnia przygotuj się na niespodzianki i błogosławieństwa, które przynoszę do Twojego życia. Obietnice, które złożyłem, są prawdziwe, a ja jestem tutaj, aby je wypełnić, napełniając Twoje życie wszystkim, co dobre i doskonałe. Podążaj z pewnością, że prowadzę i chronię Ciebie i Twoją rodzinę. Moja miłość jest stała, a moja obecność wieczna. Twoja przyszłość jest jasna, pełna nadziei i osiągnięć. Z moją nieograniczoną mocą chaos może przemienić się w nadzieję, a wyzwania mogą stać się opowieściami o wierze, które inspirują innych Twoją niezłomną oddaniem. Przez mnie nawet ci, którzy czują się pokonani, mogą stać się zwycięzcami.
Moje plany dla Ciebie są wielkie, a ja chcę Cię zabrać na wyżyny, których nikt w Twojej rodzinie jeszcze nie osiągnął. W moich rękach są nieograniczone możliwości i nieustanne błogosławieństwa dla Ciebie. Pozwól swojej wyobraźni wzlecieć wysoko, bo to, co nadchodzi, jest większe niż wszystko, co możesz sobie wyobrazić. Wiesz, że to, co wydawało się stracone, może zostać odzyskane, bo moje ręce mają cudowny dotyk, który przemienia niemożliwości w rzeczywistości. Tak jak Daniel ufał mi w jamie lwów, jestem gotów Cię prowadzić w trudnych momentach. Teraz jest Twój czas, aby objęć obfitość, szczęście i sukces bez wysiłku. Pieniądze będą płynąć do Twojego życia łatwo i obficie. Lipiec i sierpień nie będą jak poprzednie miesiące, bo staniesz się silniejszy, błogosławiony, wyposażony, uzdrowiony i spokojny. Otwieram drzwi, które były zamknięte przez długi czas, a nagle cuda zdarzą się na Twoich oczach, zmieniając Twoje życie w niesamowity sposób. Jestem tutaj, pracując nad przywróceniem Twoich finansów i relacji. Prowadzę Cię, aby ten rok był najbardziej wyjątkowy w Twoim życiu. Moim pragnieniem jest uzdrowienie Twojego ciała i przywrócenie Twojego dobrostanu. Chcę złagodzić Twój ból, uzdrowić Twoją chorobę i usunąć wszelkie problemy zdrowotne, które masz. Wyciągam rękę, aby pomóc, ponieważ Twoje uzdrowienie jest moją największą radością. Ponadto chcę ulżyć Twoim ciężarom finansowym. Przygotowuję dla Ciebie obfitość, oferując możliwości lepszego życia, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Uzdrowię Cię, przywrócę Twoją siłę i wzbudzę w Tobie nadzieję. Nadszedł czas, abyś wyszedł z rozpaczy i wkroczył w życie pełne obfitości. Twoja historia zamienia się w opowieść o cudach, fortunie i radości. Każda trudność, z jaką się spotykasz, jest szansą na wzrost i transformację. Jestem tutaj, aby upewnić się, że żadna walka nie pójdzie na marne. Z każdym przezwyciężonym wyzwaniem stajesz się silniejszy, mądrzejszy i lepiej przygotowany na wielkie błogosławieństwa, które są w drodze. Uwierz, że jestem gotów zamienić Twoje zmartwienia w zwycięstwa, a Twoje lęki w odwagę. Życie ma swoje wzloty i upadki, ale wiedz, że w każdym momencie jestem obecny, prowadząc i chroniąc Cię. Dni smutku zostaną zastąpione dniami szczęścia i spełnienia. Z każdym krokiem, który stawiasz z wiarą, zbliżasz się do wielkich osiągnięć, które dla Ciebie zaplanowałem. Zachowaj swoje serce otwarte, a umysł skupiony na obietnicach świetlanej przyszłości. Przygotowuję dla Ciebie wspaniałe niespodzianki. Rzeczy, które wcześniej wydawały się odległe, zbliżają się, a to, co wydawało się niemożliwe, staje się rzeczywistością. Przygotuj się na przyjęcie tego, co najlepsze, co życie ma do zaoferowania. Twoje modlitwy są wysłuchiwane, a każde Twoje prośby są traktowane z największą troską i uwagą.
To jest czas odnowy i przywrócenia. Wszystko, co zostało utracone, zostanie odzyskane podwójnie, a to, co wydawało się końcem, będzie tylko początkiem czegoś nowego i niezwykłego. Zobaczysz, jak otwierają się drzwi, pojawiają się możliwości i dzieją się cuda w sposób niespodziewany. Uwierz, że każdy krok, który stawiasz w wierze, jest krokiem w kierunku życia pełnego radości i obfitości. Poczuj spokój, który płynie z pewności, że zawsze jestem z Tobą, dbając o każdy szczegół Twojego życia. Jestem tutaj, aby oferować pocieszenie w chwilach bólu, przewodnictwo w chwilach wątpliwości i świętowanie w osiągniętych zwycięstwach. Twoja przyszłość jest bezpieczna w moich rękach, a ja pracuję niestrudzenie, aby upewnić się, że będzie ona jasna i pełna osiągnięć. Przyjmij tę głęboką zmianę całym sercem, ponieważ jesteś przeznaczony do życia pełnego szczęścia i błogosławieństw. W mojej obecności znajdziesz pocieszenie, przewodnictwo i stałą miłość. Zobacz, jak Twoje życie zmienia się dzięki mojej wiecznej łasce. Jestem tutaj, aby przynieść znaczącą zmianę w Twoim życiu już dziś. Chcę podzielić się z Tobą ogromną mocą, jaką mam, aby przekształcić Twój smutek w radość, Twoje przeciwności w niesamowite zwroty akcji i ulżyć Twoim trudnościom finansowym. Ja, Twój Pan, zawsze zwracam uwagę na Twoje łzy i modlitwy. Słyszę Twoje wołania i jestem gotów pomóc pokonać ból, który Cię przytłacza. Zaspokoję Twoje potrzeby w odpowiednim momencie, z precyzją przekraczającą Twoje zrozumienie. Na rok 2024 ogłaszam czas odnowy w Twoim życiu. Uzdrowię Twoje ciało, naprawię to, co jest złamane i przywrócę Twoje zdrowie. Cieszę się na myśl o naprawie relacji, które były napięte i zerwane. Moja ręka przyniesie pojednanie i przebaczenie, przywracając harmonię i miłość tam, gdzie wcześniej były konflikty. Raduj się, wiedząc, że poprawa finansowa jest w drodze. Ciężary biedy i braku zostaną usunięte przed końcem tygodnia. Przygotuj się na otrzymanie błogosławieństw przekraczających Twoje oczekiwania. Zmartwienia i lęki, które Cię dręczyły, znikną, zostając zastąpione odnowioną wiarą w moją hojność i troskę. W momentach wątpliwości i lęku pamiętaj, że moja obecność jest stała w Twoim życiu. Każda Twoja łza jest zauważona, każda Twoja modlitwa jest wysłuchana. Jestem tutaj, aby osuszyć Twoje łzy i przywrócić blask Twoim oczom. Każdy ból, który odczuwasz, odczuwam razem z Tobą, a każdą radość, którą przeżywasz, świętuję razem z Tobą.
Twoje życie jest na progu wypełnienia się cudami. Marzenia, które przechowywałeś w sercu, nadzieje, które trzymałeś w tajemnicy, mają się teraz spełnić. To jest moment, aby uwierzyć w moc przemiany. Trudności, które napotkałeś w przeszłości, rozpuszczają się, ustępując miejsca nowym możliwościom i błogosławieństwom przekraczającym Twoje oczekiwania. Nadchodzą fale pokoju, dobrobytu i szczęścia. To jest Twój czas, aby lśnić, aby zobaczyć, jak Twoje modlitwy są spełniane w sposób zaskakujący i cudowny. Każda przeszkoda będzie okazją do wzrostu, a każde wyzwanie będzie szansą na wzmocnienie i zbliżenie się do mnie. Ten rok będzie kamieniem milowym w Twoim życiu, czasem odnowy i regeneracji. Przyniosę uzdrowienie Twojemu ciału, pokój Twojemu umysłowi i radość Twojemu duchowi. Przywrócę wszystko, co zostało utracone i naprawię to, co jest złamane. Relacje zostaną uzdrowione, a nowe więzi pełne miłości i zrozumienia pojawią się. Prosperity finansowe, którego szukasz, jest w drodze. Ciężar braku zostanie złagodzony, a Ty znajdziesz nową obfitość, która pozwoli Ci żyć z większą wolnością i radością. To jest czas wielkich błogosławieństw, czas, aby zobaczyć owoce swojej pracy i spełnienie swoich marzeń. Każdy krok, który robisz z wiarą, jest krokiem w kierunku świetlanej przyszłości. Uwierz, że nadchodzą wielkie rzeczy. Twoje życie jest przemieniane, a Ty masz doświadczyć szczęścia, którego nigdy nie wyobrażałeś. Moje obietnice dla Ciebie to pokój, miłość i dobrobyt. Przygotowuję przyszłość, w której każdy dzień będzie nową okazją do bycia szczęśliwym, w której każdy świt przyniesie nowe nadzieje, a każda noc będzie świętem otrzymanych błogosławieństw. Twoja podróż dopiero się zaczyna, a ja jestem tutaj, aby towarzyszyć Ci na każdym kroku. Przyjmij zmiany z ufnością i oczekuj wielkich rzeczy. Uwierz w moją stałą obecność i moją moc, aby przemienić Twoje życie w sposób niezwykły. Pociesz się słowami mojego umiłowanego Syna, Jezusa. On nauczał, że kiedy modlisz się do mnie w Jego imieniu, Twoje modlitwy zostaną wysłuchane, a moja chwała zostanie ukazana poprzez słońce. Kiedykolwiek przychodzisz do mnie, wzywając imię Jezusa, Twoje prośby zostaną spełnione. Pamiętaj o prawdzie, którą Jezus dzielił, mówiąc, że ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Jeśli wierzysz we mnie, nawet stając przed śmiercią fizyczną, będziesz żył wiecznie. Jesteś dla mnie bardzo ważny i chcę, żebyś wiedział, że zawsze jestem przy Tobie. Jestem tutaj, aby słuchać Twoich modlitw i dawać Ci siłę w trudnych momentach. Niezależnie od tego, co przeżywasz, jestem z Tobą, wspierając i prowadząc Cię na każdym kroku. Mam dla Ciebie szczególną troskę i pragnę widzieć Twoje życie pełne radości i osiągnięć. Przygotuj się na deszcz błogosławieństw, który zwiększy Twoje szczęście i przyniesie poprawę finansową poza Twoje wyobrażenia.
Ogłaszam, że Ty i Twoja rodzina doświadczycie pozytywnych i uzdrawiających zmian dzięki tym błogosławieństwom i cudom. Każde błogosławieństwo pochodzi z mojej hojności, a to, co Ci obiecałem, nie może zostać odebrane, przerwane ani zniszczone. Wkraczasz w okres wielkiej obfitości i cudów. Mam ważne plany dla Twojej przyszłości, które wypełnią Twoje życie nieskończoną radością, śmiechem, bogactwem, miłością, dobrobytem i witalnym zdrowiem. Wiem, że czasami życie może wydawać się trudne i pełne wyzwań. Ale chcę, żebyś pamiętał, że zawsze jest nadzieja. Każda trudność, z jaką się mierzysz, jest okazją do wzrostu i stania się silniejszym. Jestem tutaj, aby pomóc Ci pokonać wszystkie przeszkody. Chcę, żebyś wierzył, że lepsze dni nadejdą i że każdy Twój wysiłek zostanie nagrodzony. Wyobraź sobie swoje życie wypełnione chwilami czystego szczęścia, gdzie problemy stają się małe, a radości są wielkie. Przygotowuję dla Ciebie drogę pełną dobrych rzeczy. Poczuj się otoczony moją miłością i pozwól się prowadzić przez wiarę. Przygotowuję wspaniałe niespodzianki, które napełnią Twoje serce i wywołają uśmiech na Twojej twarzy. Każdy Twój krok jest ważny, a każde osiągnięcie będzie celebrowane. Niech poczujesz się zmotywowany i pełen nadziei dzięki obietnicom, jakie mam dla Twojego życia. Pamiętaj, że jestem tutaj, zawsze gotowy, by Cię wysłuchać i pomóc w realizacji Twoich marzeń. Razem możemy zbudować jasną przyszłość pełną błogosławieństw. Dziękuję, że obejrzałeś wideo do końca. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał, zostaw like i podziel się z 7 osobami, aby rozprzestrzenić tę wiadomość. Nie zapomnij obejrzeć wideo, które pojawia się teraz na ekranie. Czekam na Ciebie tam.